Siemaneczko ludzie, witam was w jedenastym odcinku z gry Red Dead Redemption dwa. Mam nadzieję, że poprzednie odcinki wam się podobały. Dzięki wielkie za ostatnie dwie subskrypcje. Był to chyba odcinek ósmy, jak z tego co się nie mylę. Tak, nie, na siódmym to było, do, nie, na ósmym, dobrze, na ósmym. A my lecimy y, po misję kolejną, w sensie idziemy odebrać zapłatę.
Come on, boy.
Nie wiem, czy widzieliście, ale mieliśmy iść do pana Wróbla.
Yep.
To jest, będzie prawdopodobnie Polak.
I don't care what the story is, lady. You're going in. Prisoner in hand. Back from the wagon.
Uratujemy ją? Nie, dobra. Nie, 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 bo to świadkowie będą. Nie chcę się w to bawić. Lecimy do po misję. Jakoś tędy. Zrobimy sobie tą misję na luzie, o ile... Nie no, powinniśmy tędy tutaj wjechać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Jest noc, ciemna noc. Mógłbym sobie zrobić obozowisko. Tu jest jeden z dłużników Straussa tutaj.
Knock, knock, Mister Wróbel.
O, siemaneczko, czyli...
O, przepraszam, co pan robi w moim domu?
<laughs> Polak, dobrze mówiłem.
God damn it.
<laughs>
English? You speak English?
E, mi... Mi... E, um, Silesia. E, Upper Silesia.
Yeah, good for you. I'm here for money that you borrow from a German man. Ugh.
Aha, aha, German. E, um, e, mein Herr, e, e, sprechen das, e, des, e, des Kaiserreiches, ja?
Nah, I don't speak German neither. I'm here for money. Money that you borrowed from Leopold Strauss.
Aha, aha, e, Leopold Strauss.
Uh-huh. Yeah. So it's time to pay. Where is it?
Oh, well, no have nothing. It's very bad winter.
We've all had a bad winter, pal.
Oh, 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 no.
Where is it?
No, nie, nie.
Dawaj hajs za las. Będziemy ściągali długi, po to tu jesteśmy.
Now, you remember where you're keeping that
Nie będą nas, naszą ekipę robili w konia.
Potrzebuję trochę czasu. Znajdę ci pieniądze.
Oh, still don't understand you.
Nie rozumiem dalej, trzeba będzie go nakłonić do mówienia.
God damn it, you have a debt to Herr Strauss. Pay up.
Stop! Już nie mam siły.
Nie, jak to nie masz siły?
No! No, nie! Aj!
Dobra, walimy go jeszcze raz.
Ah, no, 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 no.
Jak nie będzie chciał dać.
Please, no. No have money, but, but I have this. It's, it's good. It's good. It's valuable. It's, it's Warszawa, yes.
Ciekawe, co będzie z Warszawy.
I have your things. Okay? I have anything in here or out there.
Prusakom nie można ufać. Amerykańcom też. Yes.
Dobra, przeszukujemy sobie na spokojnie. Mam nadzieję, że mnie nie uderzy, bo go zabiję. Złota obrączka.
You must have come here with something. What do we have here?
Moja obrączka, nie!
Just keep quiet.
Mały stolik. Dobra. Ściągamy długi.
Better be something somewhere.
Dobra, zabieramy wszystko, co tylko możliwe.
No, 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 no.
Antyczny zegarek.
Yes, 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 yes.
No, ale go przyrzeźnia. Co tu jeszcze jest wartościowego? Dobra, brandy.
Longer I look, the madder I get.
I need, I must eat, proszę.
Okay, that should about cover things.
No dobra, no to tyle będzie. Z tego Polaka naszego. Yy, pan Janusz, który pożyczył pieniądze, musiał je oddać, a że nie chciał oddać, to mu je zabraliśmy.
Okay, boy.
I teraz możemy sobie wejść na mapę. Co mamy na naszej mapie? L, oj, L S powinno być. Mogę wysłać już pieniądze. Tak, ale nie mam innych dłużników jak na razie. Co to jest za znacznik? Czkimantius. Daleko to jest. Na razie tam nie będziemy uderzali. Na razie sobie uderzymy z powrotem i oddamy pieniądze. Może coś kupimy, jeszcze się prześpimy, bo jest noc, a ja nie lubię w nocy jeździć.
Yeah.
Zasuwamy z powrotem. Możliwe, że coś do obozu jakieś zupgrade'ujemy, jakieś rzeczy, coś kupimy, jakieś jedzenie, bo w końcu mamy się zajmować obozem, a ciężko nam to idzie.
Coś tam na skałach jest, trzeba będzie się przygotować. Ktoś tam był.
Old Dutch's chain, Sally!
O, mówiłem.
Run him down!
Trzeba się przygotować.
Stay on him! Damn near giving us the slip!
O.
Gonna watch you die, Morgan! May you be a lesson to anyone else that comes at the O'Driscolls!
Okrążyli mnie! Trzeba będzie trochę... Odrisko to są.
Too damn close. Yep.
Nie, nie to. Ło.
Yeah, good boy.
Musimy się trochę uleczyć, bardzo mało życia. Może zmieńmy, bo ten pistolet jest słaby. Kurwa, znowu dostałem za pół życia.
You won't be very deep. Hold it. Round you get.
Dobra, odjedźmy trochę. Mam naprawdę bardzo mało życia. A ziomek, nie wiem, czy z buta nie będzie czasem zasuwał. Dostał. Co jest? Zabiłem ich. Nie, no raczej ich nie doprowadziłem do obozu. Jezu, co tu się stało? Jak ja ich zaprowadziłem do obozu, to mój obóz nie żyje. Co tu się stało? Okej, chyba jest wszystko w porządku, tak mi się przynajmniej wydaje. Yy, oddamy sobie tutaj pieniążki. Długi oddajemy. Dać sobie tam z panią Gawędzi, bo to jest jego żona. trzydzieści dziewięć dolarów długu. trzy dziewięćdziesiąt jeden dostałem. Mm, ulepszyć namioty. Użyj księgi rachunkowej. Dobra, jedzenie nie mamy, amunicji i leczenia. Więc to sobie zrobimy najpierw. O. Kupimy sobie to. Mamy sto dwadzieścia siedem dolarów. Zaraz będzie mniej. Na pewno zaraz będzie mniej. Kupiliśmy sobie leczenie. Przydałby się jakiś prysznic, bo...
How did you get on, Herr Morgan?
Called in on the smallholder, Roble.
Didn't even speak English.
Good, very good.
My pleasure.
Uh, well, if it's pleasure you're after, there is one other. This farmer preacher fellow I met in Valentine, Mister Downs.
The opinionated little do-gooder? Yeah, I know the one. I certainly know the type.
Thank you, Herr Morgan.
There's no need to thank me. Like you said, it's pleasure I'm after.
He's more slippery than he seems. I've tried being polite. Don't take any nonsense.
Nonsense? Me?
If he doesn't have the money, beat him.
Well, I usually do.
I know. I know.
No dobra, czyli będziemy mogli go obić. Gdzie tu jest mój obóz? Chciałbym jeszcze tej księgi rozrachunkowej podejść, kupić coś. Mamy w końcu trochę dolarów, a się przyda więcej pieniędzy. Co tu mogę jeszcze sobie wziąć? Jedzenie już mamy. O, zapa- nie, mieliśmy medykamenty. Teraz sobie zrobimy jedzenie, kupimy. dziewięćdziesiąt siedem. Gicio. Jedzonko, więcej jedzonka to się przyda obozowi.
Not again, Abigail. Not ever.
Co tu się zmieniło?
Leave me alone, will you?
No, jakieś jabłuszko sobie leży.
You're pathetic.
Coś. Okej, jedzonko mamy na dobrym poziomie i teraz amunicja.
You're a pathetic man, John Marston.
Coś, coś. I to jest chyba przy, przy wozie naszym, okej. Czyli tam, gdzie potrzebujemy naszą amunicję. Jakieś skrzynki się pojawiły, trochę amunicji. I kwatery mamy, ale to nie. Jeszcze mamy stanowisko dla koni, kurnik. Lokalne farmy sprzedają stare kurniki. Lepszy sprzęt zrobię, jak zrobimy narzędzia kaletnicze. I więcej nic nie ma. Na razie nie mam nawet pieniędzy, więc musimy na spokojnie to zrobić. Co to jest za lista?
You trying to get us all killed?
What are you talking about?
You know what I'm talking about.
It wasn't me.
Just calm down and stop acting like a fool out there.
Okej, czyli tutaj doprowadziliśmy ich do obozu, dlatego tak. Zmienimy sobie ubranko jak można. O, no i super. Stroje sobie zobaczymy. Stroje chyba nie chcemy. Nie chcemy stroi. Kapelusze. Jakiś fajny. O, ten jest spoko. Ym... Odzież wierzchnia. Jakiś płaszcz sobie taki weźmiemy. Ten chyba będzie najlepszy. W takim ciemnym kolorze. Kamizelki nie, koszulę.
Don't say anything, Molly.
O, to jest spoko.
Tą ciemniejszą sobie też weźmiemy, będziemy takim czarnym charakterem. Co tutaj jeszcze mamy? O, no już coraz lepiej. Spodnie. Trochę wyglądam jak Chuck Norris, co? Mm, jakie to spodnie? Spodnie ranczarskie.
What, Dutch?
Weźmiemy sobie te ranczarskie. Taki jeans może być. No, plus mamy jakiś tam pasek. Tak trochę nisko ten pasek. Szelek, nie wiem, niech zostawimy na razie. Buty jeszcze mamy, o. Na boso, takie kowbojskie. Buty robotnika. Podróżnika, buty? Te są spoko, te mi się podobają, niech te zostaną. Jaki... Nie, ciemne sobie weźmiemy, czyli te po prostu zostają. Ostrogi sobie mogę ogarnąć. Ostrogami, w ogóle nawet kolor ostróg sobie mogę wybrać. Maski. Nie, na razie zostajemy w czapce, chusty. Co mam na chu... A, chusta może być takim dodatkowym efektem. Nie, paczka, żadna paczka. Rękawice. Rękawice sobie weźmiemy. Będzie... A. Kolor jeszcze wybrać, żeby je założyć. Hmm. Wyposażenie bojowe. Pasy na broń. Okej, mam pas na broń. Główne kabury. Okej. To są te bandor- bandoliery. <coughs> Przepraszam. Nie, raczej tego nie chcemy, bo to jest bez sensu. Torby. Nie mogę jej zdjąć chyba. No ale do ściągania pieniędzy torba się zawsze przydadzą, przyda. Wszystko mam na lato. No okej, na razie na lato będę miał. I lecimy ściągać dalej długi. Zobaczymy, gdzie jest następny dług. Zaznaczymy sobie go też. O, nawet niedaleko. Myślałem, że będzie dalej. Do, do Tomasa lecimy.
Mm.
Dobra, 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 do konika.
I am mighty glad to be out of that cold, Mister Morgan.
No, znak zapytania tutaj jest.
Me too.
Oh, I am getting too old for this gallivant.
Zobaczmy sobie ten może znak zapytania jeszcze. O co tu chodzi z tym znakiem zapytania? Musimy dobrze wiedzieć, co się znajduje w naszym obozie.
Me too.
O, pani, pani.
Nie wiem, o co jej chodzi.
Why don't you sit, Arthur?
Nie, nie, nie chcę. Dobra, nie, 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 nie mam ochoty. Idę stąd, idę ściągać pieniądze z moich dłużników.
Okay, boy.
Przydałaby się lepsza broń na pewno, więc trzeba uzbierać. Przydałoby się lepszy obóz tutaj zrobić. Jakieś lepsze łóżka, lepsze namioty.
Yep.
Dobra. Daleko nie mam, ale szkoda, że doprowadziliśmy ich do obozu. Myślałem, że ich zastrzelę. Ostatni mi został. Zastrzeliłem i nagle się pokazało, że ich doprowadziłem do obozu. Chyba za daleko wyjechałem. Co to za ziomeczek jest? Żaden chyba O'Driscoll to nie jest.
Please! Uh, anyone! Oh! Oh,
Co się stało, ziomeczku?
oh Christ! Please!
Hey, what's with the holler?
Oh, I got bit. Oh, God. Oh, oh, I need medicine.
Ktoś go ugryzł.
Or a siphon.
All right,
Oh!
Musimy jad.
all right. Quit moaning.
Christ.
Zrobimy to jak na prawdziwym zachodzie.
Oh, God.
Ale mu tam sie kolano.
Let's keep this between us.
Oh, you saved my life.
<laughs> Żeby zostawili to
I owe you.
Got that right.
między sobą.
I do. Oh. Uh, now, I, I gotta get out of here.
Dobra, jestem chyba lepszym człowiekiem. Mój koń znowu sra. Jezu, co za koń?
No!
On się nie może złamać porządnie.
Oh. Don't much like it around here no more.
Yeah.
Dobra. Lecimy dalej na misję. Chyba staliśmy się lepszym człowiekiem. Robimy się coraz lepszym człowiekiem. Za takie pomaganie ludziom. Zasuwamy teraz do pana, nie pamiętam jak miał na imię, ale wiemy, że nam wisi hajs. Więc ściągniemy z niego ten dług. Pod górkę. Dobra. A lecimy na skróty.
Yeah.
O ile wiedzie. Koń już się nam bardzo męczy. O, to jest ta farma. Daleko nie było. Siema Toms, gdzie jesteś Toms? Tam ktoś jest.
You, uh, uh, whatever do you want?
Mister Thomas Downs, you owe me money.
Uh, oh, no, no, I'm, I, I'm...
Dokładnie, dawaj hajs. Za pole.
We ain't a charity, Mister Downs. Really? Threaten me, would you?
Oh, please, I have a family, sir, please.
Dobra, za to, że chciałeś mnie uderzyć.
I don't care about your family.
Będziesz miał kłopoty.
Bij go tam.
Why'd it have to come to this, huh?
Believe me, sir, I didn't want this either.
Ja nie mam jedzenia. Szybko trzeba coś zjeść. Się tutaj wykończymy. Nie mam jedzonka, nie mam jedzonka, słabo.
Mister Strauss seems so understanding.
No daje mi trochę życia? Dobra.
You ain't such a do-gooder, are you? If you're running out on debts,
I'm I'm not running anywhere. I'm...
Dobra, ziomek, uspokój się.
you are a slippery little bastard. But I got you now.
Please, please, show some compassion. Please. Please. Please, no.
You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, you took the money. He wants it back, what's not to understand? Where's our money?
I don't have it.
Co nie za to w pysk.
Sell your place.
We already owe more than it's worth.
Then sell your wife or your family or something. We ain't your idea of charity. Is that clear?
Thomas!
What are you looking at?
Thomas!
I said what you looking at, woman.
My husband isn't well. If we could just have more...
Like I said, we ain't nobody's idea of charity. Get us the money.
No, trzeba będzie się wybrać. Na razie nic nie mają, ale trzeba się wy będzie wybrać po pieniądze z powrotem za jakiś czas. Widać, że wracamy już z powrotem. Ładnie to wszystko wygląda. Następnym razem jak będę walczył z tymi O'Driscoll czy jakoś tak, to będę z daleka od obozu walczył, bo widać, że nie mogą znaleźć naszego obozu. Artur chyba zdenerwowany, że hajsu nie ma.
Yeah.
Okej, jesteśmy w obozie. No i szybciej dotarliśmy do obozu niż sądziłem. Dobra, wejdźmy sobie. Mam tam jakąś żółtą kropkę, więc sobie do niej podejdźmy. Robi się w ogóle ponuro. Jakaś burza będzie albo coś. Mm, do Straussa trzeba będzie podejść i powiedzieć mu, że nie udało się zebrać tych pieniędzy.
Ah, how did you get on?
Not so good. He's almost dead. And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money.
Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions.
Of course.
No dobra, zobaczymy, może coś jeszcze mamy. Może coś na szybko zdążymy jeszcze zrobić, jakieś um, pieniądze odzyskać. Ale chyba na razie nic nie ma. To jest jakiś Fort Valance, nie wiem, o co chodzi. Czerwona kropka. Hossa potrzebuje jakiegoś, jakiejś pomocy. Tutaj coś mamy stajnię. Tutaj mamy też jakąś czarną kropkę, nie wiem, o co chodzi. Chciałbym zobaczyć, o co chodzi też z tym, z tym listem. Dobra, zobaczmy, o co chodzi z listem. Możemy porąbać drewno, ale to na razie nie, nie będziemy robili.
Arthur, son, do me a favor. Unless you want us all strung up like trophies in some town square, stop causing so much goddamn mayhem quite so near to camp.
Sorry, Dutch. I, I don't know what came over me.
Okay. Apology accepted.
No, to chodziło o... O, że go przepraszał za tego O'Driscollów, że blisko obozu, zbyt, zbyt blisko obozu byliśmy. Jak bym chciał... Mogę się ogolić tutaj. Co to jest za kartka? Może to jest to coś? Zbadaj, to zobaczę zdjęcie.
Dear Arthur, I've written this letter a hundred times or more, and I cannot get it right.
Nie? Kartkę.
It's me. You know it's me from the bad handwriting. I know I said when we last spoke, and I was going off to get married, that we would not speak again. I know I said a lot of things, and I meant them, I suppose, at the time. But I'm not so proud as to not speak to people who care for me, or cared for me. I've been in Valentine for a couple of months. I had some bad luck, and, well, it's a long story and not an interesting one. But I am here for now.
Ale pieprzy. Do rzeczy.
I saw a couple of the girls, or whatever the polite term is for them, that ran with you and your associates in town, and I heard tell of a man who sounded like you. I would love to see you again if you could spare me a little bit of your time. I'm renting a room at Chadwick Farm, just north of Valentine. Yours, Mary Linton.
No, teraz kiedyś to było inaczej. Dobra, dokładam, mam ją gdzieś, może nie, może później.
Hurry up, Pearson.
Do Mary się zajrzy.
I'm fixing to eat my shoe.
Miga nam Mary, ale na razie chyba jej nie będziemy robili, na pewno nie w tym odcinku. Co nam tutaj do obozu jeszcze się przyda?
So, we found the O'Driscoll's hideout, but no sign of Colm.
Well, so long as we're hitting them before they hit us.
Oh, and that Kieran? He's all right now.
Co on z tym siodłem kombinuje?
Morning, Arthur.
Dzień dobry, dzień dobry. Dobra, w sumie zainwestowaliśmy w obóz, a możemy coś zjeść?
You okay?
Morning, Mister Morgan.
Hmm, czy my coś możemy tutaj... Mogę wytwarzać i przekazać, ale zjeść nie mogę, no oczywiście.
Whiskey kind of morning. <laughs>
Usiądziemy sobie. Albo nie, nie możemy czegoś ugotować, może coś chciał ugotować. Podejdźmy sobie do ogniska, bo mamy bardzo mało energii. Życia trochę mamy, ale energii w ogóle. Gruz jeszcze nie gotowy, wróć po południu. No dobra, to pójdziemy się szybko przespać, zobaczymy, czy to działa. Idziemy do naszej chałupki się wyspać, a później wrócimy po gulasz. Mm, śpi. Dobra, wieczór. Mamy tylko wieczór. Zobaczymy, czy do wieczora to się uda. Jest taka pora, że krócej się nie da spać. I co? Czyżby się nam udało? Jeszcze śpi, widzi chmury we śnie. Ciekawe, czy jakby był dzień, to by... To znaczy noc, to by widział gwiazdy. Chyba tak, chyba coś takiego jest. W pokera nie mogę zagrać, bo nie ma kogoś na pokerze, nikogo chyba nie ma. Później sobie pociśniemy do Mary, do... W ogóle sobie pociśniemy znaleźć jakąś nową broń, może coś kupić. Czekaj, bo to był gulasz, tu jest gulasz. Ale piosenka ktoś sobie śpiewa.
Mister Arthur, I told Dutch, I feel I should tell you.
Zbadaj.
I saw some of Colm's boys riding round.
Down here, what they want?
I have no idea.
They see you?
I don't think so.
Okay. Well, thanks for letting me know, Kieran.
Mm-hmm.
Czyli kogoś tam widział, jakiś kowboi. Weźmiemy sobie. No, nawet miskę znalazł. Chyba specjalnie dla mnie została ostatnia porcja.
Evening, Mister Morgan.
Albo w sumie <laughs> jak to wygląda. No, odzyskał zdrowie. Damy sobie zjedz. Ciekawe, co zrobi z miską, jak zje. Okej, wszystko zjadł, wypił to nawet. No. Jakaś tu typiara śpiewa. A, okej, to jest gramofon cały. No dobra. Koniec odcinka jedenastego. Mam nadzieję, że podobało wam się ściąganie długów. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie dzwoneczek i dzięki wielkie za ostatnie dwie subskrypcje, które wpadły. Mam nadzieję, że będzie tego wlatywać więcej, bo to mi daje motywację do nagrywania. No i co? Trzymajcie się, cześć, do następnego odcinka.